No cześć, witajcie, słuchajcie, napiszcie hashtag Kwoka i ja wam już pokazuję wszystko. Kurki tam jeszcze wam dogram, bo mi się coś tutaj zrelaksowało. Jakbyście nie wiedzieli, u mnie się zrywa wiatr. No jest trochę zimno. Ja wam trochę ponagrywam. O, zobaczcie, tu sobie kurka siedzi jedna, tu druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, jedenasta, dwunasta. Słuchajcie, tam nie będę podchodził, tam blisko. No idę jeszcze nagram, bo tam będzie szopy, wszystko tam. A tu w tamtym odcinku będzie widać. A tu co to jest? To, to co tam widzicie, to piękne coś. To jest mój pieseł. Karmel, hał! Przywitaj się. Chodź, chodź. Hał! Daj głos! Hał! Karmel, hał! Poproś! Hał! Hał! No i jak widzicie, przywitał sobie grzecznie. Nie głośnym szczeknięciem, a cichym. Tam moje psy. Tak. Dobra, idę jeszcze. Nie będę robić tutaj cięcia. Po co robić cięcie? Idziemy do mojego samochodu. No, gąskość. Pisaliście, dlaczego nie mogę mieć samochodu. Otóż mogę. Zobaczcie, jaki ładny samochód. Jaki zarąbisty samochód. Z bieżnikami, zobaczcie, o. O, ładnie, cyk. Pytaliście mi, ile miała to koni. Nie wiem. Chyba z pięć na pewno. No i słuchajcie, idę wam silnik może jutro pokażę, bo, bo dzisiaj nie ma tak forem i po prostu bym chciał też odpocząć. Nie może ten. Pleśń. Już niedługo będę miał kamerkę GoPro. Jutro do szkoły, może jutro będziecie nie mieli, będziecie filma. A zresztą jak przyjdę, to może trochę tam wam ponagrywam, co będę robił. A mogli, może wam nagram gęsi nowe. Jutro będę miał pisklaka. No i jak mówiłem, wpadajcie na mojego Instagrama. Po prostu zwyczajnie napiszcie hashtag. Wiecie tam, kwoka, nie?
I dlatego chciałem wejść do tego samochodu. A to dlaczego? Bo jest taki ładny. Tylko nie napiszcie, że on brzydki. No mam swoje sprzęty. O, zobaczcie. Jaki on fajny. Może jeszcze zdążę silnik na pokazać jeszcze nawet jego cztery cy-, cylindry. To jest tak z przodu. O, patrzcie, jak ładnie. Idę, już wam pokażę. No tak dużego odcinka nie chcę robić. O, zgadzłem. To macie kompresator. Dzieciaki! E! Dzieciaki! Chcecie, chcecie trochę na moim filmie być? To chodźcie. Chodźcie.
Chodź się, chodź, tylko tego.
Nie, wózka nie bierz, bo będzie brzydko. Idziemy właśnie do domku.
Siadamy w brzuchu.
Nikola, powiedz, powiedz jak się nazywasz, ile, ile masz lat.
Sześć.
Jak się nazywasz?
Nikola Jeliniewicz.
Dobrze. Ym, gdzie chodzisz do przedszkola?
Do bojeczki.
Do bajeczki, tak. Słuchajcie, ja chodzę, jutro idę do szkoły, więc filmu może nie będzie. Ale Stasiek, ile masz lat?
Ona pięć.
Pięć. Ym, to ja odpowiedziałam za niego. Ym, gdzie chodzisz do przedszkola? Do?
Do bajeczki znowu.
Do bajeczki.
Znowu.
I jak wam się przedszkole podoba? Po-, powiedzcie widzom, bo
Super się.
super. Ym, powiedzcie, koledzy są fajni czy źli?
Są fajni, ale inaczej nie je. Nie je, tylko pije.
No,
W ogóle nie, nie chce jeść.
dobrze, cicho, nie chcę, żeby... Chcę, żeby mnie wywalili.
Nie.
Dobra, to już koniec może filma. To co? Słuchajcie, może jutro w następnym odcinku. To nara!
To